Jest miejsce, jest miejsce, gdzie dobrze mu jest.
Proszę Państwa, uważam, iż opowieść babci o naszej miejscowości, swojej wnuczce była nie tylko ciekawa, ale bardzo potrzebna nam wszystkim. Ten występ, proszę Państwa, jest dowodem tego, że szkoła nie tylko kształci, wychowuje, ale podtrzymuje tradycje i promuje. Jako że nosimy tak zaszczytne imię, jakim jest obroń, imię obrońców Węgierskiej Górki. Tradycje tej szkoły uważam, że nigdy nie zanikną. Dowodem, może najpierw przypomnę i powiem wprost, że uczniowie, dzisiaj doceniam wasz występ, doceniam wasz wkład pracy. Jako że wystąpicie raz jeszcze jutro, będą szczególne podziękowania. Podziękowania dla was i podziękowania dla nauczycieli.
Dużo by można było mówić, bardzo dużo, bo chyba tu jestem jednym z najstarszych mieszkańców tejże gminy Węgierska Górka. A jako nauczyciel to na wstępie pragnę podziękować młodzieży. Wyście tu są pierwsi dzisiaj. Za co? Za udział, za masowość w tym przedstawieniu. Nie duet, nie trio, nie kwartet, ale was jest bardzo dużo. Wasze wystąpienie było naprawdę profesjonalne. Ja tu już przy was kiedyś mówiłem, że naprawdę macie zadatki aktorskie. A coś mogę na ten temat powiedzieć, bo trzydzieści siedem lat pracowałem w zawodzie nauczycielskim. I ta swoboda, to opanowanie, to wymagało zaangażowania i serdecznie wam, droga młodzieży, serdecznie jeszcze raz dziękuję. Ale ktoś to przygotował. No na pewno pani dyrektor za, podjęła intencję i inicjatywę razem ze stowarzyszeniem, ze sta-, Stowarzyszeniem Inicjatywy Społeczne. Więc serdecznie dziękuję. Podziwiam wasze zaangażowanie w tym temacie.
I mamy jeszcze mieszkankę naszego Tak. Mieszkankę Cięciny, panią Marię Jopek, co poznałam, bardzo wielka artystka, kobieta bardzo uzdolniona i proszę również o te treści, by nasi uczniowie więcej wiedzieli.
Moi kochani, zrobiliście wielką radość chyba wszystkim i rodzicom, i wszystkim nam. Cieszę się bardzo, że jest ktoś, kto jeszcze nie jest mu obojętne, jeżeli chodzi o dzieje naszych przodków. Tu pragnę podziękować wszystkim inicjatorom tego przedsięwzięcia, szczególnie stowarzyszeniu. Pragnę podziękować pani dyrektor i wszystkim waszym paniom, które, które was tak pięknie przygotowały. I jeszcze, moi kochani, żeby troszeczkę was rozchmurzyć, to powiem, bo wiecie, że nasi przodkowie się posługiwali gwarą. To kilka słów powiem do was gwarą. Bo wy jesteście dumni z swoich przodków, a ja dumna jest z tego, bo co by nie była, żech się tu, w tej dziedzinie, w naszej gminie urodziła. Wyjdę na wiersycek, wyciągnę se rękę i już pukam do nieba. Septom Panu Bogu o naszych potrzebach. Dziękuję Mu także za te nasze góry, za te nasze lasy, za serce góralskie, za ojczyznę Polskę. I moi złociutcy, tak jeszcze trochę dla integracji naszej gminy. Cyście są z Żabnicy, z Ciśca, z Cięciny, hej, radzi się miejmy, bośmy z jednej gminy. Bogato rodzina, co się kupy trzymie, szanujmy się wszyscy, tu w tej naszej gminie, hej.
Dziękuję. Wypojawiła mi się artystka. Tak, ta integracja jest bardzo wskazana. Dziękuję. No i teraz kieruję słowa do naszego pana wójta. Panie wójcie, proszę podzielić się wrażeniami po obejrzeniu tego naszego przedsięwzięcia.
Dziękuję bardzo, pani dyrektor. Ja chciałem tylko powiedzieć, że ten wierszyk, który tutaj mówiła pani Maria, to był wierszyk, który sama napisała i pewnie sama go tutaj zrecytowała na tę właśnie okoliczność. Proszę Państwa, ja chciałem przede wszystkim podziękować dzieciom, przede wszystkim podziękować Stowarzyszeniu, dyrekcji szkoły i nauczycielom, którzy przygotowali to przepiękne widowisko. I chcę powiedzieć tak, jak pięknie można mówić o swojej małej ojczyźnie właśnie językiem, powiedzmy, dzieci, które tutaj przed chwileczką przemawiały. Kiedy mówimy o dziadku, o babci, o mamie, o rodzinie, o parafii, o miejscowości, o gminie.
To mówimy o tej swojej małej ojczyźnie. I właśnie te dzieci tutaj o tym mówiły. Ale wszystko, o czym mówiły, nawet o tych strasznych chwilach związanych, powiedzmy, ze śmiercią, powiedzmy, jednego czy, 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 czy kilku, powiedzmy, powieszonych, to mówiły o ludziach. Nie byłoby tych pięknych, tego pięknego dorobku, powiedzmy, gminy, gdyby po prostu nie ludzie, którzy w tej gminie na przestrzeni, powiedzmy, wieków żyli, którzy tę gminę budowali, którzy te nasze miejscowości upiększali. I proszę Państwa, to, co te dzieci próbują nam powiedzieć, a wynika to, powiedzmy, z głębokiego sensu, powiedzmy, Unii Europejskiej, która właśnie podzieliła fundusze na fundusz społeczny i ten fundusz, powiedzmy, który mówi o konkretnych, powiedzmy, robotach. I właśnie między innymi realizując to, co tutaj realizuje pani dyrektor, co realizuje, powiedzmy, fundacja, to jest fundusz społeczny, tak zwany program operacyjny Kapitał Ludzki, gdzie Unia Europejska wbrew pozorom przeznaczyła na ten program znaczne pieniądze, bardzo duże pieniądze. A to dlaczego? Dlatego, że poprzez, powiedzmy, rozwój świadomości, nawet tej świadomości związanej ze swoją małą ojczyzną, my sami potrafimy góry przewrócić. Sami jako społeczeństwo potrafimy góry przewrócić. I między innymi tego uczą nas nasi przodkowie, którzy wybudowali, powiedzmy, kościół na przykład w Ciscu za dwadzieścia cztery godziny. Czyli potrafimy, powiedzmy, różne cuda nawet, powiedzmy, wyprawiać. Natomiast my w tej chwili jesteśmy w sytuacji takiej, że dokonujemy przebudowę tej gminy. Jeżeli ktoś, powiedzmy, nie wie, co się w tej gminie dzieje, to następuje przebudowa tej gminy. Przebudowa w oparciu, powiedzmy, również o tradycję. My zachowujemy tradycję, zachowujemy w tej przebudowie to, co zrobili nasi przodkowie. Nawet patrząc na waszą przepiękną szkołę, która została, powiedzmy, w sposób znakomity rozbudowana, to nie zburzyliśmy ją, tylko na tej szkole postawiliśmy nowoczesną, nowoczesną szkołę, która, powiedzmy, funkcjonuje.
Chciałbym wrócić jeszcze na chwileczkę do przedstawienia, które widzieliśmy tutaj. Wszystko by się nie odbyło, gdyby nie dzieci, którym bardzo serdecznie dziękuję za występ, naprawdę wspaniałe. Natomiast są jeszcze nasi aktorzy ukryci, którzy na pewno zawsze woleliby zostać poza sceną. Bardzo serdecznie chciałbym podziękować, tak jak pani dyrektor, tym, którzy przygotowywali ten spektakl, bez których on by się nie odbył. W ramach naszego projektu realizowaliśmy również zadanie konkursowe, które polegało na napisaniu pracy na temat Węgierska Górka, jakiej nie znamy. Wzięło w nim udział szesnaście osób, plus dodatkowo trzy prace graficzne, które też zostały wyróżnione w ramach tego.